Dotarliśmy w tych, trzeba powiedzieć, przerażających rozważaniach do punktu, któremu na imię i miejsca, któremu na imię oczyszczenie. Rodzi się pytanie, jak służyć skrzywdzonym, jak pomóc im przejść przez życie z raną, jak dodać im sił i nadziei, by mogli się rozwinąć, zakwitnąć, wydać owoc swojego żywota, do czego zostali powołani, wezwani, aby to światełko życia nie zgasło, aby mogli wyjść ku nowej Jerozolimie, pełnej życia, nadziei, szczęścia. Jak wnieść w światło w ich mrok, by mogli być szczęśliwi i dać szczęście innym. Oto otwiera się wiele pytań, które zadaje mi krzyk zranionych, krzyk cierpiących niewinnie. Jeżeli pozostanę głuchy na to wołanie, wołanie o pomoc niewinnych, to staję się sprawcą, krzywdzicielem. Jestem daleki od oskarżania i krytykowania. Wszystko, czego pragnę, to ulgi w cierpieniu dla skrzywdzonych, normalnego życia dla nich. Dlatego ośmielam się powiedzieć, że jeżeli jednostka czy instytucja pragnie autentycznego oczyszczenia, pragnie zadośćuczynienia, wynagrodzenia wyrządzonej krzywdy, to powinna po pierwsze uczciwie słuchać skrzywdzonych, przyznać się do winy, następnie oddać się w ręce wymiaru sprawiedliwości, służyć konkretną pomocą ofiarom, ponieść pokutę, godnie żyć. To jest dla mnie oczywiste, no, nie ma innej drogi. Na każdy z tych tematów, o których powiedziałem, które też tak w głowie mi grają, można by poprowadzić oddzielne rozważania. Tylko dotknę tych zagadnień, które mogą prowadzić do prawdziwego oczyszczenia Kościoła. Oczyszczenie dokona się przez zadośćuczynienie, przez godne życie.
Co to znaczy słuchać skrzywdzonych? Po pierwsze, słuchać ich do końca. Nie z chęcią zadbania o swoje potrzeby, ale przede wszystkim z chęcią pomocy skrzywdzonym. W ogóle jeżeli zechcą mówić. Cieszyć się, że chcą mówić, jeżeli mówią. Pozwolić im wyrzucić z siebie złość, ból, krzywdę. Przyjąć na siebie wszystko, co wypłynie z ich serc, co wypłynie z tej rany. Przyjąć to na siebie. Nie umoralniać, nie pouczać, nie komentować, nie tłumaczyć. Słuchać, słuchać i jeszcze raz słuchać. Następnie trzeba przyznać się do winy. Kiedy się wysłucha do końca, dopiero wówczas można zabrać głos. Jeżeli ktoś w ogóle potrzebuje i chce wysłuchać tego, co my mamy do powiedzenia. Jeżeli wina jest jednoznaczna, należy się do niej przyznać, być uczciwym, nie robić jakichś uników, nie tłumaczyć, że tak, że siak, tylko uderzyć się w piersi. Moja wina. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Oddaję się do dyspozycji wymiarowi sprawiedliwości i przyjmę wszelką pokutę. Bo prawdziwy żal do tego uzdalnia. Do przyjęcia pokuty. Dlatego oddanie się w ręce wymiaru sprawiedliwości w tym wypadku jest niezbędne. Oddaję się do dyspozycji tych, którzy sprawiedliwie mnie osądzą i wydadzą sprawiedliwy wyrok. I chętnie poniosę odpowiedzialność za swoje czyny. Dalej trzeba konkretnie pomóc ofiarom, zadbać o, <laughs> jak w ogóle, jak to powiedzieć, zrekompensowanie. To jest wszystkiego, co można zrekompensować. Są rzeczy, których nie można, są rany, których nie można zrekompensować. No. Ale można wynagradzać w jakiś sposób krzywdę, zadbać o terapię, o pomoc medyczną, psychologiczną, psychoterapeutyczną. Zrobić to bardzo dyskretnie.
Dalej pokuta, praca i modlitwa, aby zarobić na wynagrodzenie poniesionej krzywdy. Bo to nie można skrzywdzić i wziąć od kogoś pieniędzy, żeby zrekompensować krzywdę. Można pożyczyć, to i należy może nawet, ale trzeba też zapracować własnymi rękami, by oddać to dług zaciągnięty. Godne życie, czyli nawrócenie i resocjalizacja. I wreszcie prośba o przebaczenie. Prośba o przebaczenie wyraża się tymi wszystkimi wcześniejszymi punktami. Przecież nie wyraża się słowami. Przepraszam, wstyd mi, przykro mi. No można to powiedzieć. Może to też być i prawdziwe, ale to za mało. Oczywiście to też jest bardzo ważne, jeżeli jest uczciwe i prawdziwe. Cały proces oczyszczenia wyraża się godnym życiem. Po fakcie, to tak jak kobieta, która dopuściła się aborcji, nie wskrzesi już tego dziecka, ale może dalej godnie żyć, może być obrończynią życia, może wpływać także na tych, którzy chcą dokonać aborcji i oddać się służbie życiu. To może zrobić i w tym wymiarze w jakiś sposób rekompensować krzywdę wyrządzoną własnemu dziecku. Nie ma sytuacji bez wyjścia, które domagają się załamania rąk, no i jakby pogrążeniu się w bierności.